Wyobraź sobie, że śnisz o miejscu, w którym nigdy nie byłeś. Miejscu, którego nie znasz, a które istnieje dokładnie tak, jak w twoim śnie. Układ pokoi, kolor ścian, nawet dźwięki za oknem. Wszystko się zgadza. Myślisz, przypadek. Ale co, jeśli ten sen się nie kończy? Nawet gdy się budzisz. Co, jeśli nadal w nim jesteś? Dzisiaj opowiem wam historię kobiety, która twierdzi, że zamieszkała w mieszkaniu ze swojego snu i od tej pory nie wie, czy w ogóle się obudziła. To nie jest sen, z którego można się wylogować. Natalia ma 26 lat. Mieszkała całe życie z rodzicami, ale w końcu postanowiła się usamodzielnić. Przez kilka tygodni przeglądała ogłoszenia wynajmu, ale żadne miejsce jej nie przekonywało. Aż pewnej nocy przyśniło jej się mieszkanie. Brzmi banalnie. Poczekaj. Sen był niezwykle szczegółowy. Natalia zapamiętała wszystko. Układ pokoi, salon z balkonem na lewo, kuchnia otwarta na przedpokój, łazienka z błękitnymi kafelkami. Nawet specyficzny dźwięk, jakby syczenie rur wodociągowych, który dobiegał z łazienki. W śnie mieszkanie wydawało się puste, ale nie opuszczone. Miało w sobie dziwne napięcie, jakby ktoś przed chwilą wyszedł. I co najgorsze, były drzwi. Jedne, po prawej stronie korytarza, zamknięte. Za każdym razem, gdy Natalia próbowała je otworzyć, budziła się gwałtownie, zlana potem. Serce biło jak szalone. Ten sen powtarzał się przez 3 noce z rzędu i za każdym razem był identyczny. Czwartego dnia Natalia natrafiła na ogłoszenie. Zwyczajne, kilka zdjęć, adres, cena. Ale coś ją uderzyło. To był dokładnie ten sam układ, który widziała we śnie. Nawet te same błękitne kafelki w łazience. Pojechała na oględziny i wtedy zrobiło się dziwnie.
Agent nieruchomości nie wydawał się zaskoczony jej zachowaniem, choć zachowywała się, jakby znała to miejsce od lat. Czy była już pani wcześniej w tej okolicy? Zapytał. Chyba śniło mi się, odparła. Nie odpowiedział, tylko się uśmiechnął. Natalia wynajęła mieszkanie jeszcze tego samego tygodnia. I tu zaczyna się to, co naprawdę niepokojące. Pierwszej nocy nie mogła zasnąć. Czuła się, jakby była obserwowana, mimo że była sama. Próbowała zasnąć, ale miała wrażenie, że jest z powrotem we śnie. Nie mogła odróżnić jawy od snu. Położyła się na kanapie. Zamknęła oczy. I wtedy usłyszała znajome syczenie rur z łazienki. Takie samo jak we śnie. Wstała powoli, przeszła przez przedpokój i zobaczyła te drzwi. Takie same jak w śnie. Takie same jak te, które zawsze były zamknięte. Tym razem uchylone. Zrobiło się zimno, bardziej niż powinno być w środku lata. Natalia podeszła do drzwi. Powoli. Czuła, jakby nie kontrolowała ruchów ciała. Zajrzała do środka. Pustka. Pokój był martwy, pokryty cienką warstwą kurzu, mimo że nikt wcześniej nie wspominał o dodatkowym pomieszczeniu. Na środku stało lustro, stare, z rzeźbioną ramą. Wyglądało na coś, czego właściciel zapomniał zabrać. Natalia spojrzała w lustro i wtedy znów się obudziła. Tym razem na kanapie. Wszystko wyglądało normalnie, ale coś było nie tak. Na podłodze ślady jej bosych stóp prowadziły od kanapy do tych samych drzwi. Od tej nocy wszystko się powtarzało. Codziennie ten sam dzień, te same wiadomości w telefonie, te same rozmowy z mamą, te same dźwięki z ulicy. Codziennie ten sam sen, codziennie ta sama noc. Natalia próbowała wyjść z mieszkania, ale zawsze coś ją zatrzymywało. Tramwaj się psuł, ktoś zablokował drzwi.
Telefon tracił zasięg, a gdy już udało się dotrzeć dalej, zauważała, że ludzie na ulicy patrzą się za długo, jakby wiedzieli coś, czego ona nie wie. Zaczęła podejrzewać, że wciąż śni. Zdesperowana próbowała się obudzić na różne sposoby. Przypalała się zapałką, krzyczała, biegała. Nawet zadzwoniła na swój własny numer, ale odebrała siebie. Słyszała swój głos, płakał i mówił jedno: nie otwieraj lustra drugi raz. To był ten moment, kiedy Natalia zrozumiała. To lustro było punktem przejścia, przejścia między snem a czymś, czego nie rozumiała. Zasłoniła je. Próbowała nie wchodzić do tego pokoju, ale każdej nocy budziła się właśnie tam, wpatrzona w swoje odbicie. I to odbicie mrugało nie wtedy, gdy ona. Do dziś Natalia nie wie, czy naprawdę się obudziła. Jej życie wygląda normalnie, ale dni się powtarzają, drobiazgi się zmieniają, a ona coraz częściej łapie się na tym, że słyszy dźwięki, zanim one się wydarzą. Zamknęła lustro w tym pokoju, zakleiła drzwi, ale i tak słyszy szepty, kiedy przechodzi obok. Nie wie, kiedy się obudziła, albo czy w ogóle kiedykolwiek zasnęła. Co sądzisz o tej historii? Czy można utknąć we własnym śnie? A może są miejsca, które przyciągają naszą świadomość, zanim jeszcze postawimy tam nogę? Zostaw komentarz, jeśli miałeś kiedyś podobne odczucie. Zasubskrybuj Cień Strachu i wpadnij w kolejny koszmar razem ze mną. Do następnego razu. Ale uważaj, co ci się dzisiaj przyśni, bo jutro możesz się tam obudzić. Dobranoc.